W projekcie funkcjonalnym mieszkania, który dzisiaj Wam pokażę, przestrzeń na szafę w przedpokoju powiększyłem o dziesięć razy. To jest naprawdę niebywałe. Jak robię projekty rzutów dla klientów, to zawsze poprawiam parametry tych mieszkań, natomiast nie przypominam sobie, żeby dotychczas parametry, na przykład właśnie metry bieżące szafy powiększyły się aż dziesięciokrotnie. Czy to możliwe? No możliwe, bo zaraz Wam to pokażę, ale po kolei. Dostałem od klientów rzut oraz założenia projektowe. Założenia projektowe są następujące. Mieszkanie jest dla dwóch osób pracujących z domu, czyli potrzebujemy dwa miejsca do pracy. Wystarczy jedna łazienka i taka sugestia od klientów, że łazienka przy sypialni mogła stać by się garderobą, ponieważ generalnie potrzeba jest bardzo dużo miejsca na przechowywanie. Dodatkowo najlepiej, jeśli w tej jednej łazience byłaby wanna i prysznic. Jeśli się to nie uda, no to ważniejszy jest prysznic, a w przedpokoju ma się znaleźć miejsce do siedzenia, do zakładania butów. I teraz na początku zobaczmy sobie tą wersję oryginalną od dewelopera. Mnie się na pierwszy rzut oka to mieszkanie bardzo spodobało. Po pierwsze, taki bardzo duży plus jest za to, że mieszkanie jest doświetlane z trzech stron, nawet można by powiedzieć, że i z tej czwartej jest takie małe okno. Tak czy siak, czy z trzech, czy z czterech stron jest to bardzo, bardzo dobra rzecz i bardzo duży plus, bo nie zdarza się to często w mieszkaniach takich projektowanych obecnie właśnie, że mamy takie dobre doświetlenie z, z wielu stron. Tak samo chcę docenić projekt za to, że tutaj deweloper projektuje taką dużą kuchnię w kształcie litery L. Oprócz tego spora przestrzeń dzienna, oddzielona tutaj od kuchni właśnie taką ścianką telewizyjną, więc to wszystko jest fajne i ciekawe, wydaje się ok. W tej sypialni, to co przed momentem mówiłem, nie wiem czy to się zachowa, bo to będzie raczej gabinet, natomiast chcę pochwalić tą sypialnię za to, że mamy regularny kształt pokoju, a tutaj w niszy jeszcze sporą szafę. I niestety tego, co tutaj właśnie mówiłem jako plus, to już w tej głównej sypialni nie możemy tego powiedzieć o tym pomieszczeniu, ponieważ pierwsza sprawa, taki mój niepokój budzi to, że to łóżko jest gdzieś tutaj wciśnięte, mamy mało miejsca na dochodzenie do tego łóżka, mamy też przez dewelopera wrysowaną szafę bardzo niewielką, jakieś sto centymetrów. Oczywiście można powiedzieć, że tutaj ją można swobodnie przedłużyć, no ale też pytanie o ile, no bo po pierwsze nie chcemy tutaj jakiegoś wąskiego gardła wchodzenia, a po drugie, no nie jest to miłe wchodzenie na taki bok szafy, więc jest to dla mnie jakiś znak zapytania. No i to, co też często zauważam, nie jestem fanem takich rozwiązań, bo tutaj nam się tworzy taki tak naprawdę trochę martwy taki przedpokoik w samej już sypialni. Tak naprawdę wliczamy te, te metry w metraż pomieszczenia, ale tak naprawdę nie wykorzystujemy tego. No i to, co wywołało taką moją największą, takie moje największe zdziwienie i pytanie, co Wy o tym sądzicie, że w mieszkaniu, które ma niespełna osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe, czyli tak naprawdę duże, wygodne mieszkanie, mamy tylko sześćdziesiąt centymetrów szafy właśnie na okrycia wierzchnie. No, według mnie to jest dużo, dużo za mało. Mówię o tym tak swobodnie, ponieważ z klientem udało mi się wypracować wersje, w których tej szafy mamy dużo więcej, więc jakoś tą sytuację uratowaliśmy, ale tak naprawdę myślę, że tak nie do końca powinno być. No i teraz chcę Wam już pokazać wersję numer jeden, którą przygotowałem dla klienta. To jest wersja pierwsza mieszkania, którą zaprojektowałem dla klientów. Tak naprawdę pokażę Wam tych wersji trzy i jeszcze na koniec myślę, że taką wersję finalną, ponieważ na spotkanie właśnie zawsze przygotowuję trzy wersje, a później z tych trzech wersji po korektach powstaje czwarta, finalna wersja do już do wybudowania. I co się tutaj stało? Po pierwsze, z tych dwóch sypialni zrobiliśmy gabinety. Są to niewielkie pomieszczenia, ale i jedno, i drugie wyposażone jest w duże biurko, w szafy, w szafy, może bardziej regały na półki. Jest funkcjonalne, jest, jest zaakceptowane ostatecznie później przez klienta. Co nam dało takie mm, ograniczenie tej przestrzeni na gabinety? Po pierwsze właśnie, po pierwsze, ale też chyba najważniejsze, ogromne szafy. To, na czym klientowi zależało. Tak naprawdę mamy trzy bardzo duże szafy. Tutaj z tym jeszcze siedziskiem, na którym, o którym też klientka mówiła. I tutaj łącznie mamy sześćset dziesięć centymetrów bieżących szaf, czyli właśnie to jest te dziesięć razy więcej, bo w wersji dewelopera mieliśmy jedynie sześćdziesiąt centymetrów, teraz mamy ponad sześć metrów szafy i w momencie, w którym klient potrzebuje tego, no jest to, wydaje mi się, na wagę złota. Zawsze pierwsza wersja projektu z tych trzech wersji, które przygotowuję na spotkanie, ta pierwsza jest najmniej rewolucyjna. Po pierwsze, żeby zachować jak najwięcej ścian, czyli nie, jakby nie generować kosztów, a po drugie też, żeby trochę jakby ograniczyć, nazwę to, ten taki szok, więc pierwsza wersja zawsze zachowuje możliwie najwięcej. I przechodzimy teraz do sypialni. Ja właśnie przez to, że nie od razu wszystko jakby czyszczę, to pewne rzeczy pozostały. Na przykład ten znak zapytania z tym takim dodatkowym metrami kwadratowymi, które według mnie trochę są stracone. Jest uzyskana garderoba, czyli znowu chodzi o, o te metry bieżące szafy zamiast łazienki. I tutaj nadal jakby nie mamy dużo miejsca, ale przez to, że do łazienki mieliśmy drzwi normalne, te klasyczne, uchylne, tutaj możemy zrobić drzwi przesuwne, przez to możemy sobie to, to łóżko postawić osiowo, więc no nieco wygodniej mamy tutaj po obu stronach, po obu stronach przy łóżku, a tutaj nie potrzebujemy już szafy, ewentualnie jakaś półka na telewizor, na książki, więc generalnie mamy tą przestrzeń lżejszą. W tej wersji mamy jedną łazienkę z bardzo dużym, wygodnym prysznicem, przez to, że pralka zawędrowała do takiej wysokiej zabudowy tutaj w kuchni, mamy tą łazienkę taką uwolnioną, dużą, wygodną. No a kuchnia, przez to, że od początku mówiłem, że fajnie, że deweloper przewidział na nią dużo miejsca, no to nadal mamy bardzo dużo miejsca na samą kuchnię. Kuchnia w kształcie litery L. Sam salon nie, nie, jakby niewiele się zmienia, w zasadzie nic się nie zmienia. Mamy tutaj e, fajnie doświetlone z dwóch, czy nawet można powiedzieć właśnie z trzech miejsc e, tą przestrzeń dzienną. Mamy tutaj dodatkowo tylko wejście do gabinetu, które nam nic nie, nie przeszkadza, ale zostawiamy ten układ sofy naprzeciwko telewizora. I to jest wersja numer jeden i głównym takim, głównym takim plusem, który tutaj uzyskaliśmy, to to, że tą przestrzeń na przechowywanie dla klientów ubrań i, i jakichś rzeczy gospodarczych i rzeczy, nie wiem, na podróże i tak dalej, ogromnie powiększyliśmy. W następnym odcinku pokażę Wam dwie kolejne wersje. No i jeszcze zobaczę, może od razu Wam pokażę tą wersję finalną, albo nakręcę dodatkowy odcinek z tą wersją, którą klienci wybiorą już na budowę. Tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek i do zobaczenia.